Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Bartek i witam was w kolejnym odcinku. Jesteśmy w województwie zachodniopomorskim. Już jesteśmy w zachodniopomorskim, także w miarę nam to wszystko poszło. Bardzo ciekawy mamy teren teraz, mocno górzysty, pagórkowy. Tam widać jeziorko takie nieduże. I co się stało? Valtra ma pierwszą wtopę na tym polu. Takie mokre są górki z gliny, bo większość to jest piasek, ale tu się zaczęła góreczka. No i niestety Valtra siedzi i czeka na pomoc. Tak to wygląda. Maszyna wisi na podłodze troszkę, dlatego też głównie nie można wyjechać. Koła się zapadły. Zbiornik prawie pełen, to też jest problem, dodatkowe obciążenie. I czekamy. Już jedzie John Deere do pomocy. I John Deere sześćdziesiąt dziewięć dwadzieścia przyjechał nam z pomocą. Linka trochę krótka, ale zobaczymy, jak to będzie. No idzie to wszystko. No warunki są mega ciężkie. Dużo gliny na szczytach góreczek przede wszystkim. I piaszczysta też ziemia troszkę miejscami, także nie da się za bardzo, nie chce Valtra jechać, nie, nie może uciągnąć. Także taka męka trochę, ale zbieramy. Co będziemy mogli, to tu pozbieramy. Jak już przyjechaliśmy, spadki terenu są naprawdę ogromne. No do kilku metrów dochodzą. Pogoda fajna, dopisuje. Teren pod ziemniaki. N P K już rozsiane, widać. Z sadzeniem też tu nie będzie wcale łatwo i z kopaniem tym bardziej tych ziemniaków. No ale każdy tam chyba ma pomysł, skoro to robi. Na pracę. Jakoś tam dadzą radę. Za tym jeziorkiem jest tam jeszcze większa część tego pola, bo około w sumie tego wszystkiego jest tutaj siedemnaście hektarów do zbierania. Także dzień dobry roboty, nawet trochę dłużej, bo tutaj wydajności jakiejś super to nie można osiągnąć przez te właśnie warunki, przez pochylenie terenu. Dużo takiej glinki i tego właśnie nie będziemy zbierać, tych szczytów.
No jeziorko takie wcale małe nie jest. Zaraz podejdę, zobaczymy jak to wygląda. Kończy się aż tam. A tam gospodarstwo w tle. Trochę położone w takiej dolince. Jesteśmy na kolejnym poletku. Tutaj około hektara, może trochę więcej. Dużo jeszcze takich resztek trawy, bo tutaj rósł niedawno las. Korzeni troszkę. Wszystko co możemy to zbieramy. Jeszcze widać korzonek jakiś leży. No i mamy problemy z tym piachem, z podjazdami. Jest dużo piachu, nawet lekka górka. Już Valtra nie może podjechać, nie może sobie dać rady z tym. Także tu już kończymy. Jeszcze zostało tam jeden, no dwa przejazdy niecałe. I pojedziemy dalej robić. Tam już większy kawałek, ale też dużo gliny. Pewnie też nie będziemy robić całego pola, tylko tam gdzie możemy. O, bo taka to jest nierobota, że się podnosi maszynę i jedzie, to nie ma wydajności, nie ma efektu. Bardzo strome są te górki. Jakby były bardziej rozpłaszczone, to by dało radę, ale są bardzo strome. I się ta podłoga w maszynie zawiesza. No i nie da rady. Valtra jakby może miała ze czterysta koni, szersze opony, bardziej dociążona, to by jakoś tam jeszcze poszła po tym wszystkim. I sypiemy na John Deere'a sześćdziesiąt dziewięć dwadzieścia. Więcej trawy nazbierało niż kamieni, bo słabo też miejscami była przeorana ta trawa, która tutaj rosła. I wjechaliśmy na ostatni kawałek. Też piaszczysta ziemia, tam środek cały mokry. Na glinkach, na górkach glinka, także też nie będziemy pewnie próbować nawet. No spróbujemy, co będziemy mogli, to zrobimy. A tam jest jezioro Komorze, dosyć duże. Za tymi drzewami. Naprawdę ciężkie warunki do zbierania. I za mały ciągnik na takie górki.